Następnie wyobraźmy sobie, że nasze nogi są połączone czymś sprężystym. Jakieś sprężyny są wewnątrz, na zewnątrz. I teraz, gdy ciało napiera do przodu, unosi się, równocześnie następuje pewne dociskanie, bardzo delikatne, tylko delikatnie zaznaczone, nie ma tam jakiegoś ruchu, ale tutaj wszędzie, wszędzie coś delikatnie do środka dociskamy. A więc z przodu opór, tutaj opór na przykład tych sprężyn między głową a piętami oraz pomiędzy nogami też napotykamy na pewien opór. Zatrzymanie. I teraz odwrotnie. Ciało napiera do tyłu, z tyłu czujemy opór, przysiadamy, jak gdyby na sprężystej poprzeczce, napotykając tutaj na opór i te sprężyny między nogami troszkę jak gdyby rozciągamy, bardzo minimalnie. I równomiernie, wszędzie między nogami, czyli nie myślimy, że to jest między kolanami i wtedy się nam kolana wykoślawiają, ale bardziej całościowo, wszędzie. Wtedy kolana są lepiej ustabilizowane. W jedną stronę i powoli w drugą stronę. Teraz jeszcze to troszkę rozbudujmy. Dołączymy coś, co określane jest jako zawijanie. Jest tak, jak gdyby nasze ciało tutaj po środku składało się do środka. Czyli gdy napieramy do przodu, stopy naciskają podłoże, głowa ciągnie do góry, jest to ściskanie między nogami. Jest tutaj takie odczucie jak gdyby lekkiego, bardzo delikatnego. Nie robimy tam jakiegoś ruchu, ale delikatnego zamykania się. Nasze nogi jak gdyby trochę skręcają się do środka. Też nie ma tu jakiegoś takiego ruchu skręcania, ale bardzo delikatna intencja. Bez wysiłku, bez wymuszania, bez wysilania. Bardzo delikatnie. W jedną stronę, zatrzymanie, sprawdzenie stanu ciała, po czym powoli w drugą stronę. Ciało napiera do tyłu, przysiadanie, rozciąganie sprężyn między nogami. Ciało się teraz rozkłada, nogi jak gdyby się próbują delikatnie skręcać na zewnątrz.
Ta intencja to jest tego skręcania do środka na zewnątrz, to jest coś, co w tym bardzo prostym, niepozornym ćwiczeniu przygotowuje nas do ćwiczeń bardziej złożonych, gdzie będzie występowała rotacja i ruch spiralny. Teraz dodamy do tego ręce, czyli tak jak mówiliśmy, one spoczywają na tej desce unoszącej się na powierzchni wody. Gdy nasze ciało napiera do przodu, stopy naciskają na podłoże, głowa ciągnie do góry, lekkie dociskanie między nogami to odczucie zamykania, zawijania do środka. Tą deskę jak gdyby troszkę od siebie próbujemy odepchnąć, czując, że to działanie też jak gdyby napotykało na pewien opór, ale nie myślimy o dużym oporze, wywołałoby to spięcie niepotrzebne, a bardzo delikatnie, miękko. Zatrzymanie. I teraz ciało napiera do tyłu, przysiadamy, rozciągamy sprężyny między nogami, to odczucie rozwijania na zewnątrz. Tą deskę jak gdyby ku sobie próbujemy bliżej przyciągnąć, czując, że napotykamy na opór, ale równocześnie myśląc o relaksie. Nie czysty relaks, rozluźnienie, nie siła, napięcie, a cały czas balansowanie na takiej cienkiej granicy. Relaks, delikatna, elastyczna siła. Powoli i zatrzymamy. I znów odpychamy od siebie deskę i całe ciało pomaga pchać. Napierając do przodu, stopy odpychają się od podłoża. Odczucie zamykania. Zatrzymanie. Po czym ciągniemy deskę i ciągniemy całym ciałem, ciągnąc do tyłu i przysiadając. Czyli naturalna mechanika taka jak człowiek, który niczego szczególnego nie ćwiczył, nie uczył się, próbuje pchać, popiera to całym ciałem, siła z nóg i gdy ciągnie całym ciałem, jednocześnie wykorzystując ciężar ciała, wykorzystując siłę grawitacji. Główna idea, główna siła tutaj to jest przód, tył. Cien, hou. Cien, hou, mo, jir, cien, hou, mo, li, czyli szukanie, macanie siły w kierunku do przodu, do tyłu. Ale jeżeli chodzi o ręce, wystąpią też kierunki uzupełniające. Gdy pchamy do przodu, jak gdyby lekko się pochylamy i naturalnym efektem jest naciskanie ramionami do dołu.
Jakbyśmy tą deskę delikatnie naciskali, próbowali ją wcisnąć pod powierzchnię wody. Zatrzymanie. W drugą stronę będzie odwrotnie. Jak gdyby ta deska była przymocowana do naszych rąk, czujemy jej pewien ciężar, jednocześnie jak gdyby ona kleiła się do wody, a więc pojawia się też pewna siła oporu. Główny kierunek do tyłu, odrobinę unoszenie do góry, ale zachowujemy przy tym relaks. Główny kierunek do przodu, odrobinę do dołu. Mówiliśmy o tym głównym kierunku, że to mogą być na tym etapie powiedzmy 2 cm. To jeżeli w głównym kierunku to będą 2 cm, to kierunki uzupełniające będzie pół centymetra, może centymetr. A więc 2 cm do przodu, pół centymetra w dół. Zatrzymanie. 2 cm do tyłu, pół centymetra do góry. Dodamy do tego jeszcze jeden kierunek. Tak jak mówiliśmy o nogach, że między nogami jest jak gdyby cały szereg sprężyn, które ściskamy, rozciągamy. Wyobraźmy sobie podobną sytuację tutaj, pomiędzy ramionami też, jak gdyby znajdowały się sprężyny. Do przodu, dociskanie do środka, a więc wszędzie zamykanie, dociskanie między nogami, między ramionami, zawijanie do środka w całym ciele. Po czym do tyłu, przysiadamy, tu otwieranie, ręce do tyłu ciągną, trochę do góry i też te sprężyny między ramionami jakby troszkę rozciągamy, bardzo delikatnie, nie spinając się, zachowując relaks, zachowując poczucie wygody. Oddech swobodny, płynny. Nie staramy się oddechu kontrolować, pozwalamy mu tutaj płynąć, nie staramy się go koordynować z kierunkiem ruchu, nie myślimy o tym. Oddech będzie sam sobie płynął, będzie się zmieniał, czasem będzie wdech przy ruchu do tyłu, czasem będzie wdech przy ruchu do przodu, czasem w trakcie ruchu w danym kierunku nastąpi zmiana, wdech, wydech, naturalnie, swobodnie, bez zmuszania się do kontrolowania tego.